I chuj, będziemy czekać do następnego. Ty, bo to nie wypał, kurwa, nie rusz sobie. Ty!
Już koniec, koniec, idę za tobą!
Nic, kurwa, nie widać, no ciemno.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Kurwa, nie widzę nikogo, ale po głosie już słychać.
Pa jebie, ty.
Ja tu jest gwinta i chuj.
Masz Łukasz, trzymaj.
Ja tu jest gwinta.
Pa ją w Zakopanem.
Ej, to szczęśliwego nowego roku wam życzę.
No? Wito?
<coughs> A kto mi da buzi?
Buzi, buzi.
O kurwa, mi się trzęsie ręka.
Denis?
Chodź.
Kuba.
Ja to na ostatku kurwa wszystko dostaję, no nie?
No jak? No jak myślisz?
Ostatni najlepsze chyba.
Krzysiu, kurwa, na ten nowy rok nie już z gwinta, bo już kurwa.
O jak?
Kurwa, wszystkiego no lepszego, kurwa.
No i no z gwinta. No i no z gwinta.
Ej, Łukasz, Łukasz, wszystkiego najlepszego.
No, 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 no. Nie wylać, nie przypalić nikogo.
Zdrówko.
No dobra.
A kto się ze mną stuknie, no?
Zimny, ja pierdolę.
Sąsiad, jesteśmy nowego! O, rób ty!
O! Wii! Ale piździ. Same błyskotki, no będzie widać, kurwa, a tu ciemno.
Ale tam jest najfajniej.
No. Trafa tam.
Co?
Kopnij pudło na bok.
Kurwa, to kurwa, ale zimno, potrzebuję zrobić.
Albo idziemy do środka.